Mam nadzieję, że cała impreza wyjdzie bardzo udanie i bardzo dobrze. Troszeczkę się stresujemy, są nerwy, ale myślę, że będzie wszystko dobrze.
Mieszkamy daleko od naszego kraju. Chciałabym, żeby nasza córka miała dostęp do kultury polskiej, do obyczajów, żeby miała styczność z naszym językiem. Mimo tego, że ma również w domu, jednak bardzo jesteśmy wdzięczni jako wszyscy rodzice, że ma możliwość kontaktu z innymi polskimi dziećmi, kontaktu z językiem polskim w jak największym stopniu, nauki tego języka oraz nauki kultury, poznawania historii, obyczaju.
Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką, panią i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Ciuchcia na dworcu czeka, dzieci
Dziś wszystkie pojadą nią poznać kraj.
Ciuchcia
Pomknie.
Uczestniczę w takim wydarzeniu po raz pierwszy i jestem bardzo wzruszona tym, że mogę w tym uczestniczyć i tym, że moje dzieci mogą uczęszczać do polskiej szkoły, która jest niedaleko od miejsca zamieszkania.
Dzisiaj odbyło się ślubowanie pierwszych klas. Jestem szczęśliwa, że mogłam wziąć udział w tej okoliczności szkoły tutaj. Chciałabym pielęgnować te polskie tradycje i cieszę się, że mój syn może uczęszczać do polskiej szkoły, uczyć się w ogóle języka polskiego.
Bardzo się cieszę, że na mapie polonijnej oświaty w Belgii powstała nowa placówka tutaj w brukselskiej dzielnicy Jette. To pokazuje, że polscy rodzice są świadomi, jak ważne jest pielęgnowanie polskich korzeni wśród dzieci, tak aby potem mogły rozwinąć skrzydła, żyjąc, kształcąc się w wielokulturowej Brukseli, Belgii. Gratuluję Polskiej Macierzy Szkolnej tej inicjatywy, gronu nauczycielskiemu, rodzicom. Ze swojej strony jako kierownik naszej ambasady zapewniam o pełnym wsparciu we wszystkich podejmowanych tutaj działaniach.
Kochają pływać i nurkować, wesoło skakać i trawkę jeść. Taka ciuszka żółta jest, mruga oczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się. Kwa, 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 kwa. Taka ciuszka żółta jest, mruga oczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się. Kwa, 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 kwa. Taka ciuszka żółta jest, mruga oczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się. Kwa, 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 kwa. Taka ciuszka żółta jest, mruga oczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się.
W naszej szkole w Jette mamy 67 uczniów. Jest to pierwsza klasa, zerówka i przedszkole. I dzisiaj właśnie po wielu trudach, po wielu datach, które były zmieniane, zorganizowaliśmy ślubowanie klas pierwszych oraz pasowanie przedszkolaków i zerówek na ucznia.
Bardzo lubię chodzić do polskiej szkoły.
Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.